Piotr Niedzielski przed, w dniu w zasadzie Areny Berserkerów sześć, witam.
Siemanko.
Jak te ostatnie godziny, bo w zasadzie jeszcze po drodze masz próbę i wcześniej gala się dosyć zaczyna, więc jak spędzasz ten czas?
No nic, odpoczywam, skupiam się, myślę o tym, co będę tam robił. No i jestem, jestem pełen pozytywnych myśli.
Mhm. Słyszałem, że bardzo długo się przygotowałeś do, do swojego zawodowego e, debiutu. Jak długo właśnie?
No, przygotowałem się, w sumie długo już się przygotowuję ze względu na to, że chłopacy mieli K S W, też z nimi du-, dużo, dużo, dużo pracowałem. No i, no i w sumie takie pięć tygodni, takie już, takie już dla mnie, które no pięć tygodni tak już mocno zacząłem robić, nie?
Mhm. Ty w zasadzie miałeś walczyć na Night of Champions, możesz tak streścić tą historię, jakim cudem jesteś tutaj, a nie tam.
No generalnie miałem walczyć na Night of Champions, tak samo też siódmego czerwca. No i niestety mój przeciwnik wypadł, nie wiem, co się stało, nie wiem, nie znam powodów. No i tak się okazało, że tutaj też jeden chłopak wypadł z turnieju. Ja też zrobiłem wagę na siedemdziesiąt kilo, także no, żeby nie marnować przygotowań, jestem tutaj.
Mhm. Właśnie jest ta, ta różnica, tam miałeś mieć pojedynczą walkę, tutaj, tutaj jest turniej. Uważasz, że, znaczy, czy w jakiś, jakikolwiek sposób to jest dla ciebie lepiej, gorzej, obojętne?
To znaczy jest to różnica, jest to bardzo duża różnica, bo to jest nie jedna, tylko dwie walki.
Mhm.
No ale czuję się w pełni sił, że, że zrobię te dwie walki i jeżeli chodzi o moje przygotowania, to jestem pewien, że, że dam radę zrobić dwie walki.
Mhm. Będzie, będzie Maciej Kawulski obecny na, na sali, bo jak wiesz, na hali, bo jak wiesz, zwycięzca tego turnieju y, otrzyma szansę walki w K S W.
Pełne dwie walki.
To ciebie jakoś motywuje dodatkowo?
Tak, no jasne, no bardzo mnie to motywuje i myślę, że dostałem taką szansę, której no, no, każdy, każdy by chciał taką szansę w moim przypadku.
Mhm.
Myślę, że to jest bardzo duża szansa i bardzo mocno mnie to motywuje właśnie, żeby wygrać ten turniej.
Kamil Gniadek, który będzie twoim rywalem dzisiaj, co o nim wiesz?
No wiem, że mam bardzo mocny parter. No i, no, no i zobaczymy, no. Klatka zweryfikuje, no.
Mhm.
Walka zweryfikuje.
Ponieważ losowanie było wczoraj podczas, podczas ważenia, no ogólnie tak w zasadzie ciężko jest coś sobie ustalić, tak, na dwadzieścia cztery godziny, bo to z reguły dłużej wszystko zajmuje, żeby ustalić sobie cokolwiek, jakiś przebieg, strategię.
No, no właśnie, no ale trzeba mieć swój plan, swoją koncepcję, trzeba wykonać swoją robotę i myślę, że ja wykonam swoją robotę dobrze.
Mhm. Wywodzisz się z, z zapasów ze stylu klasycznego, ale tak naprawdę w twoim przypadku, kiedy jesteś zero zero w zawodowym, to niewiele wiadomo o jakimś pozostałych twoich stylach, twoich umiejętnościach. Powiedz, na ile w ogóle poświęcasz czasu na, na inne rzeczy poza, poza zapasami?
No pracuję, bardzo dużo pracuję w, Jeżeli chodzi o boks, boks Poznań. Pracuję też z chłopakami no, w klubie też, jeżeli chodzi o parter. No, staram się być przekrojowym zapaśni- zawodnikiem, nie staram się walczyć jako zapaśnik, tylko jako zawodnik M M A. Żeby wygrywać w M M A, trzeba być zawodnikiem M M A, a nie zapaśnikiem.
Mhm. Fascynuje mnie u was to w klubie właśnie, że macie bardzo dobrze rozwiniętą całą infrastrukturę, zaplecze socjalne, stypendia, no profesjonalną kadrę i tam wiele, wiele rzeczy, które i trener, i, i, i menadżer Mariusz Stachowiak i wszyscy na to pracują. To ciebie też dotyczy teraz jako zawodowca, czy bo może już dotyczyło?
No już trochę wcześniej też dotyczyło, też no wuja Mariusz pracuje bardzo dobrze, bardzo mu za to dziękujemy. No wszystko, wszystko to funkcjonuje bardzo dobrze i, i jak cała drużyna, no jeżeli to wszystko dobrze funkcjonuje, to zawodnicy muszą wygrywać, no i taka jest zasada. Jeżeli wszystko dobrze prosperuje, to, no, to musi być tego jakiś skutek, czyli zwycięskie walki.
Jakbyś mi na koniec powiedział, kiedy wrzucałem kilka dni temu wiadomość o, o, twoim, o, twojej, o twoim pojedynku tutaj, to mnóstwo osób się tym zainteresowało, było tam chyba z kilkaset lajków. Możesz mi zdradzić tajemnicę tej popularności twojej?
Nie wiem, Facebook czyni cuda.
<laughs> Dobrze, bardzo ci dziękuję w takim razie.
<laughs>
Powodzenia na turnieju dzisiaj. Do zobaczenia.
Dzięki.
Dzięki.